Witaj, to będzie bardzo dobry dzień. W trzech minutach uskrzydlania wita Cię Alina Kaźmierczak. Dziś o podejmowaniu decyzji. Podjęcie decyzji jest pierwszy krok, pierwszym krokiem do zmiany. Pierwszym, ale chyba najważniejszym. Jeżeli ja już podejmę decyzję, to już jest najważniejsza rzecz zrobiona. Czyli jak zastanawiam się nad tym, czy zmienić pracę, jak podejmę tę decyzję, to już jest ważna część, mam za sobą. Jeżeli, nie wiem, e, chcę kupić dom, podjęcie ostateczne decyzji, chcę to zrobić, powoduje, że już jest sprawa tak jakby załatwiona. Najgorsze, co może być, to tkwić w niepewności, czyli tkwić w takim zawieszeniu. W zawieszeniu przed podjęciem decyzji. Co to znaczy? Jest kiepsko na przykład w moim związku, męczymy się ze sobą straszliwie, czyli już jest taka tragedia i takie wypalenie, ale nie podejmujemy decyzji o rozstaniu i ten moment, kiedy my trwamy w zawieszeniu, kiedy my nie podejmujemy decyzji, to jest chyba najgorszy moment, jaki może być, ponieważ generalnie ja już wiem, że jest źle, ja się bardzo męczę, ja nie potrafię sobie z tym poradzić, ale nie podejmuję decyzji. I czym dłużej jest ta decyzja odsuwana, czyli czym dłużej trwa ten okres od tego, że coś się źle dzieje, do momentu podjęcia decyzji, no tym bardziej no, przypłacam to czasami zdrowiem, ponieważ to wygląda tak, że jeżeli sytuacja się wyklaruje, no to schodzą ze mnie emocje, już wiem, co mnie czeka, czyli podjąłem decyzję, teraz to już tylko działać w jakimś tam kierunku. A jeżeli decyzja jest niepodjęta, czyli ja żyję w stanie wiecznego stresu i wiecznego zawieszenia, bo ja nie wiem, czy z tą osobą będę, czy chcę to ratować, nie wiem, czy będę walczyć, czy mam się zdecydować na rozstanie. I ten moment, jeżeli on trwa zbyt długo, jeżeli on trwa pół roku, to na pewno odłoży się to w moim ciele i ja na pewno to odchoruję. Ponieważ niepodjęcie decyzji powoduje to, że ja jestem w stanie zawieszenia, ale w stanie takiego również paraliżu, paraliżu i psychicznego, i fizycznego.
Podjęcie decyzji jest pierwszym krokiem. Jeżeli masz się na coś zdecydować, nie przeciągaj tej decyzji, podejmuj. Nieważne, czy będzie ona dobra, czy nie, ale już będziesz wiedział, na czym stoisz. Życzę wszystkiego najlepszego w waszych wyborach.